Głosowania imiennego porządku obrad. Chmielewski Tomasz.
Głosuję za.
Czarnecki Witold. Giziński Jarosław.
Głosuję za.
Gołębiewska Grażyna.
Głosuję za.
Kanigowska Anna.
Głosuję za.
Kamińska Jolanta.
Głosuję za.
Radecki Mariusz.
Głosuję za.
Rutkowska Agnieszka.
Głosuję za.
Rawa Zbigniew.
Głosuję za.
Siwakowski Zbigniew.
Głosuję za.
Zaborowski Tomasz.
Głosuję przeciw. Chciałbym uzasadnić.
Bardzo Państwa przepraszam, ale ja pomyliłam sobie stronę.
Ale zaraz.
Możemy powtórzyć to głosowanie?
Tak.
Bardzo przepraszam.
Przed głosowaniem.
Ale zaraz, poczekaj, bo nie...
Przystępujemy do głosowania imiennego za porządkiem, za przyjęciem porządku obrad. Z wprowadzonymi zmianami. Kto się wstrzymał i kto jest przeciw? Chmielewski Tomasz.
Głosuję za.
Czarnecki Witold. Giziński Jarosław.
Głosuję za.
Gołębiewska Grażyna.
Głosuję za.
Kanigowska Anna. Kamińska Jolanta.
Głosuję za.
Skarbowska Mirosława. Głosuję za. Kluska Adam.
Głosuję za.
Marecka Sylwia. Nieobecna. Oleksiak Mar Marlena. Radecki Mariusz.
Głosuję za.
Rutkowska Agnieszka.
Głosuję za.
Rawa Zbigniew.
Głosuję za.
Siwakowski Zbigniew.
Głosuję za.
Zaborowski Tomasz.
E, tak jak mówiłem wcześniej, głosuję przeciw, dlatego że chciałbym to uzasadnić, jeśli mogę.
Ale czy możesz uzasadnić swoje głosowanie?
Nie możemy, bo jest to sesja nadzwyczajna.
No.
Stwierdzam, że porządek dzisiejszych obrad został przyjęty. Punkt trzeci dzisiejszych obrad. Protokół z ostatniej sesji był do wglądu w biurze Rady. Wobec niewniesienia żadnych uwag do protokołu proponuję protokół przyjąć. Przystępujemy do głosowania. Głosujemy na protokół. Chmielewski Tomasz.
Głosuję za.
Czarnecki Witold. Giziński Jarosław.
Głosuję za.
Gołębiewska Grażyna.
Głosuję za.
Kanigowska Anna.
Głosuję za.
Kamińska Jolanta.
Głosuję za.
Skarbowska Mirosława. Głosuję za. Kluska Adam.
Głosuję za.
Oleksiak Marlena.
Głosuję za.
Radecki Mariusz.
Głosuję za.
Rutkowska Agnieszka.
Głosuję za.
Rawa Zbigniew.
Głosuję za.
Siwakowski Zbigniew.
Głosuję za.
Zaborowski Tomasz.
Głosuję za.
Przechodzimy do kolejnego punktu podjęcia uchwał. Przechodzimy do uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Zawidz. Czy są jakieś uwagi do tej uchwały?
Może pani skarbnik to odczyta, nie?
Są, Pani Przewodnicząca.
Hmm?
Bo tak jak proponowaliśmy wcześniej, żeby roz- o, tą uchwałę rozdzielić po prostu. Środki nasze wolne, żeby zrobić przesunięcie i osobną uchwałę, żeby była na zaciągnięcie kredytu, tak?
To może pani skarbnik odpowie na to, czy jest taka możliwość?
Znaczy, drodzy Państwo, nie mam możliwości, żeby rozgraniczyć w ten sposób, ponieważ środki własne wyjmuję z inwestycji. Inwestycji nie, nie zdejmuję z zadania, nadal to zadanie widnieje do wykonania i do zrealizowania, które chcemy pokryć kredytem. Czyli wydatek majątkowy chcemy pokryć kredytem, natomiast y, nasze wolne środki chcemy przełożyć tutaj na y, wynagrodzenia, na zabezpieczenie środków w szkołach. Nie mogę rozdzielić, chyba że y, Państwo chcecie tak, tylko że ja nie mam z czego zdjąć wolnych środków, a nie mogę zdjąć inwestycji, która y, jest y, w trakcie, która, na którą jest podpisane porozumienie z powiatem, nie mogę jej zdjąć z planu, czyli nie mam przesunięć, nie mam wolnych środków na tą chwilę, które mogę, mogę, nie mogę zmienić tej uchwały. Ani W P F, ani zmieniającej, bo to jest jedna uchwała połączona z drugą, tak?
Yy, czy odczytać tą uchwałę, czy państwo radni są zapoznani? Odczytać, czy nie ma takiej potrzeby? Od, czy odczytać uchwałę?
Nie.
Nie, no więc przystępujemy do głosowania. Chmielewski Tomasz.
Głosuję przeciw.
Czarnecki Witold.
Głosuję przeciw.
Giziński Jarosław.
Głosuję za.
Gołębiewska Grażyna.
Głosuję przeciw.
Kanigowska Anna.
Głosuję za.
Kamińska Jolanta.
Głosuję przeciw.
Karwowska Mirosława. Głosuję przeciw. Kluska Adam.
Głosuję przeciw.
Marecka Sylwia jest nieobecna. Oleksiak Marlena.
Głosuję za.
Radecki Mariusz.
Głosuję przeciw.
Ruskowska Agnieszka.
Głosuję przeciw.
Rawa Zbigniew.
Głosuję za.
Siwakowski Zbigniew.
Głosuję przeciw.
Zaborowski Tomasz.
Głosuję za.
Stwierdzam, że uchwała nie została podjęta. Głosowało czternaście osób. Za uchwałą było pięć osób, przeciw dziewięć osób. Przechodzimy do kolejnej uchwały w sprawie zmieniająca uchwałę budżetową numer jedenaście łamane na trzy łamane na osiemnaście z dnia dwudziestego ósmego dwunastego dwa tysiące osiemnastego roku. Czy są jakieś uwagi do tej uchwały? Uchwałę wszyscy znają, czy przeczytać?
Tak.
No, jeszcze te trzy razy będzie głosowana, to na pamięć ją poznamy.
Ale dlaczego trzy razy?
No.
Właśnie,
No jeszcze kilka sesji będzie pewno w tej sprawie.
właśnie o to chodzi, że ja jestem też zdziwiona, po co dwa razy głosować to samo, no ale na wniosek wójta jest sesja i mamy takie prawo, więc możemy z niego skorzystać.
Pluskari O C.
Nie ma uwag, przystępujemy do głosowania. Chmielewski Tomasz.
Głosuję przeciw.
Czarnecki Witold.
Głosuję przeciw.
Giziński Jarosław.
Głosuję za.
Gołębiewska Grażyna.
Głosuję przeciw.
Kanigowska Anna.
Głosuję za.
Kamińska Jolanta.
Głosuję przeciw.
Karwowska Mirosława. Głosuję przeciw. Kluska Adam.
Głosuję przeciw.
Marecka Sylwia jest nieobecna. Oleksiak Marlena.
Głosuję za.
Radecki Mariusz.
Głosuję przeciw.
Rutkowska Agnieszka.
Głosuję przeciw.
Rawa Zbigniew.
Głosuję za.
Siwakowski Zbigniew.
Głosuję przeciw.
Zaborowski Tomasz.
Głosuję za.
Stwierdzam, że, że uchwała nie została podjęta. Głosowało czternaście radnych, przeciw, przeciw dziewięć osób, a za pięć osób.
czternastu mówimy, czternastu.
Punkt piąty dziś. A zaraz, zaraz, jeszcze może panie wójcie, niby tu nie ma w programie, ale jeżeli by ktoś chciał zabrać głos, to czy pan wójt wyraża zgodę?
Oczywiście.
To kto z państwa jeszcze chce zabrać głos? O, pan, to proszę bardzo.
Pani Przewodnicząca, Panie i Panowie Radni, Panie Wójcie, Panie Skarbnik, Damy Oświaty. Reprezentuję Zarząd Wydziału Powiatowego Związku Nauczycielstwa Polskiego w Sierpcu.
Może.
I y, który uważa, że nie można dopuścić do sytuacji takiej, jaka zaistniała w gminie Zawidz, gdyż nie zrealizowano podstawowego, niezbywalnego prawa do wynagrodzenia na, y, pracowników zgodnie z artykułem osiemdziesiąt sześć y, Kodeksu Pracy. Y, bo za wynagrodzenie, jak już było na komisjach powiedziane, należy się wynagrodzenie. Pieniądze te powinny wpłynąć na konta nauczycieli w określonym przepisach i, termin, i regulaminach czasie. Rozmowy w tej sprawie z panem wójtem w dniu dwudziestego czwartego października oraz telefonicznie w czwartek, czwartego listopada nie zmieniły sytuacji i brak informacji jakiejkolwiek terminie realizacji wypłat, dzisiaj jest dalej to samo, musiał skutkować zgłoszeniem tego faktu do Państwowej Inspekcji Pracy zgodnie z artykułem dwadzieścia trzy ustawy o związkach zawodowych. Nauczyciele mają swoje zobowiązania finansowe oraz utrzymanie rodzin. Niestety kwietniowy strajk spowodował to, że nie zostały im zapłacone wynagrodzenia i nie mają w tej chwili z czego utrzymać swoich rodzin, zapłacić tych, tych kredytów i innych rzeczy. A nie dostali informacji od nikogo, że coś się w tej sprawie zmieni. A te pieniądze, które zostały za strajk potrącone, zostały w budżetach i powinny też troszeczkę wspomóc tą trudną sytuację gminy. Organy prowadzące, zgodnie z artykułem dziesiątym ustęp pierwszy, a zwłaszcza punkt czwarty Prawa oświatowego, mówi, że organy prowadzące mają zapewnić realizację zadań oświatowych, zapewniając środki i, na, środki i obsługę finansową na ich realizację. Śmiem twierdzić, że dużo wcześniej wiedziały, że w listopadzie brakuje na pieniędzy na wypłatę wynagrodzenia, ale chyba nie do końca e, zrobiły wszystko, aby przeciwdziałać temu faktowi. Zgodnie z artykułem jedenaście ustęp siódmy ustawy Prawo oświatowe, zacytuję: organ wykonawczy jednostki samorządu terytorialnego, rozumiemy to wójt gminy, w terminie do trzydziestego pierwszego października przedstawia organowi stanowiącemu jednostki samorządu terytorialnego Radę Gminy, rozumiemy to, informację o stanie realizacji zadań oświatowych tej jednostki za poprzedni rok szkolny. Ta informacja powinna dać radnym, jak i mieszkańcom informację, jak wygląda sytuacja w oświacie.
Na terenie powiatu sierpeckiego byłem zapraszany na takie spotkania, gdzie wójt czy inspektor oświaty przedstawiał, ile zostało wydane pieniędzy na oświatę, jakie są zadłużenia, jakie były poczynione remonty, inwestycje. Dyrektorzy chwalili się swoimi osiągnięciami, jak wygląda ich praca przez konkursy, egzaminy i tym podobne rzeczy. Tutaj w Zawidzu chyba zabrakło tego przepływu informacji, a co za tym idzie, brakiem wypłat, co jest niezgodne, jawnym naruszeniem prawa. Myślę, że obecna tu Rada Gminy, pan wójt, dojdą do, w końcu do porozumienia i wykonają swoje ustawowe zadania i zrobią wszystko, co możliwe, by zapewnić wypłatę należnych wynagrodzeń. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pani Przewodnicząca, również.
Czy ktoś jeszcze? Proszę bardzo.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo. Wiele słów w tym temacie zostało powiedzianych i sytuacja, w jakiej znalazła się gmina, w jakiej, w jakiej znalazł się wójt, dziś z wielu, z wielu przyczyn całą tą odpowiedzia- cała ta odpowiedzialność jest rzucona na mnie. Moja wola jest taka, żeby te pieniążki przesunąć, znaleźć, zapłacić nauczycielom, szukać dalszych rozwiązań oszczędnościowych, modernizacyjnych, nie tylko w szkołach, ale w całej gminie, żeby do tej sytuacji w kolejnych miesiącach przyszłych nie doszło. Nie wiem, nie znam powodu, dlaczego nie chcemy, Wysoka Rada nie chce rozwiązać sytuacji i zapłacić należnych wynagrodzeń nauczycielom za wykonaną pracę. Te pieniążki i tak będziemy musieli zapłacić. Jeżeli nie dziś czy jutro, to za tydzień, miesiąc czy dwa miesiące. Obawiam się, że skutki tego będą takie, że będziemy musieli zapłacić odsetki karne, zastępstwa procesowe, gdyż innej sytuacji nie ma. Odwlekanie tej decyzji nie daje nam żadnego rozwiązania.
Więc chciałbym, żebyśmy po sesji znowu się spotkali i znowu rozmawiali i znowu szukali rozwiązań, które pozwolą nam na wypłacenie nauczycielom należnych im zaległych wynagrodzeń. A w najbliższej przyszłości i w dalszej przyszłości spowodowali reorganizację całego systemu oświaty, żeby już więcej nigdy w tej gminie nie dochodziło do takiej sytuacji, że pracownicy, nauczyciele, w tym w tej sytuacji nauczyciele, nie czekali na należne im wynagrodzenie i żeby nigdy już do tego nie doszło. Chcę powiedzieć, że zrobię wszystko, żeby Wysoka Rada wraz ze mną wypracowała to rozwiązanie, te rozwiązanie, które jest palące i trzeba go wypracować natychmiast, a dalsze rozwiązania również wypracowywać na bieżąco i zmieniać kształt oświaty, cały, cały system funkcjonowania gminy, żeby znaleźć te pieniążki w ramach możliwości budżetowych. Jeszcze raz chcę zaapelo- zaapelować, zaapelować do Wysokiej Rady, żebyśmy się niezwłocznie po sesji spotkali i procedowali rozwiązanie tej sytuacji. Szukali dalszych możliwych, zgodnych z prawem rozwiązań. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo panu wójtowi. Proszę.
Panie wójcie, pani przewodnicząca, panie prezesie, radni. Przejmując to stanowisko, tak, mogę to tak nazwać, dali nam wotum, tak, zaufania nasi mieszkańcy. Wiedzieliśmy, że trzeba szukać oszczędności w naszych placówkach. Ja jestem w Komisji Oświaty. Ja już tu mam, że od jedenastego lutego prosimy, spotykaliśmy się, rozmawialiśmy, trzeba szukać oszczędności, ale coś tak to się odbijało jak piłka o ścianę. Ja jako przewodnicząca nawet zgłosiłam do, yy, jak w imieniu Komisji Oświaty o, mam pismo. Niestety nie dostaliśmy żadnej odpowiedzi, bo jest RODO. Cóż mogę powiedzieć?
Eee, tak, zdajemy sobie sprawę, że nauczyciele powinni dostać pieniądze za wykonaną pracę, ale też musimy też myśleć o naszych mieszkańcach, którzy, którzy mówią, no, no boją się o losy tej gminy, tak? Tak. Jesteśmy zadłużeni. Yy, tak naprawdę to nikt z radnych, no było mówione, że jest niedobrze, jest źle, ale nikt z radnych nie przewidywał, że zabraknie na pensję dla nauczycieli. Tak naprawdę nam tego nie mówiono, że na pensję, owszem, oświa- do oświaty dokładamy, yy, brakuje, ale naprawdę nikt nam tego nie uświadomił. Słuchajcie, wcześniej trzeba było to nam powiedzieć, słuchajcie, zabraknie na, pra- na, yy, na płace dla nauczycieli.
Wcześniej powinniśmy się spotkać i rozmawiać.
Dlaczego tego nie było? Nie wiem, a jeśli chodzi, nie wiem, może, bo tutaj jeśli jest tam, nie powinna może tego mówić, ale chodzi o ten na stopień inteligencji, tak? Dla tych, co tu są, dla tych, co nas słuchają, dla tych, co nas opisują. Kochani, może nie mamy takiego stopnia inteligencji, jakbyście oczekiwali, ale naprawdę uwierzcie nam. Uwierzcie mi, mamy dobre serca. Nie wiem. I to nie wiem już to. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
Ja jeszcze, jeszcze ja bym poprosił, Pani Przewodnicząca.
Proszę bardzo.
Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado, Pani Przewodnicząca Komisji Oświaty. To, co Pani mówi, może w, w tym jest sporo prawdy, ale kwestia zaległych wynagrodzeń już nie jest w żadnym, w żadnym stopniu dyskutowana. Trzeba te pieniążki nauczycielom zapłacić. O tym, o modernizacji, o szukaniu oszczędności możemy je wprowadzać natychmiast, ale to już nie przyniesie nam w chwili obecnej czy jutrzejszej żadnych środków, które będziemy mogli, którymi mo- będziemy mogli pokryć ten deficyt, który powstał na wynagrodzenia. Więc proszę Wysoką Radę, żebyśmy się zaraz po sesji spotkali i przystąpili do znalezienia sposobu celem wypłaty tych wynagrodzeń, gdyż niepodejmowanie decyzji i nie szukanie nowych rozwiązań Nic nam nie daje, tylko pogarsza naszą sytuację jako zobowiązanych do wypłat wynagrodzeń. Z każdym dniem stajemy w gorszej sytuacji i proszę, żebyśmy wypracowali te decyzje, jakie są możliwe. Może jeszcze coś tam trzeba bardziej wzmóc burzę mózgów. Może trzeba bardziej uruchomić kompromis wśród nas, żebyśmy zamknęli sytuację tych zaległych pensji i przystąpili do dalszych działań, które przyniosą efekty. Bo mówienie nie, bo nie, nie rozwiązuje tej sytuacji i nie rozwiąże tej sytuacji. Również jakiekolwiek działania przyszłościowe też nie rozwiążą nam obecnej sytuacji. Bo ta sytuacja musi być załatwiona jak najszybciej, a przyszłość może nam przynieść różne rozwiązania korzystne dla budżetu gminy. Dlatego proszę po zakończeniu sesji o pozostanie i dalsze procedowanie w ramach wszystkich komisji. Dziękuję bardzo.
Odniosę się do mowy pana wójta co do spotkania dzisiejszego. Ja bardzo przepraszam, ale przychyliłam się do sesji nadzwyczajnej. Miała być zorganizowana jutro. Pan wójt mówi nie, bo jutro mamy imprezę w Jerzewnie. Więc ja zgodziłam się na dzisiaj, ale ja nie, nie dysponuję czasem całego dnia. Więc ja dzisiaj nie jestem w stanie.
No w najbliższym wolnym czasie.
Jak najbardziej.
Ale w najbliższym wolnym czasie.
Ale my możemy dzisiaj.
Ale będziemy
No kto tam jeździ tutaj
Ale ja rozmawiam, ja planowałam na piątek.
Ale rozumiecie.
No
Jak najbardziej.
Słuchaj, no co ja mam mówić? No to jest takie uderzenie też, no co nauczyciel ma winien za to, że nie ma pieniędzy? No każdy chce otrzymać
Dobrze, dobra,
No może to
Słucham?
Wnioskuję o zamknięcie obrad, ponieważ
To już, to znaczy już nikt nie chce zabrać Państwa głosu?
Ja też mam kolegów, które pracują, są samotne, tak? I też czekają na pensję, mają zobowiązania.
Pani Przewodnicząca, Panie Wójcie, Wysoka Rado. Padło to z ust pana wójta, że mówili nie, bo nie. To nie jest prawdą, panie wójcie, że mówili nie. No od stycznia rozmawialiśmy, od stycznia wiedzieliśmy, że jest ciężko. No jeśli było stwierdzone, że z naszej strony była to bezowocna rozmowa, czekaliśmy na przedstawienie jakiejś oszczędności, Tutaj z Urzędu Gminy. Do tej pory takich oszczędności czy od pana inspektora nie otrzymaliśmy, poza tym, że zamykamy szkoły i to był jeden kierunek. Zamknięcie szkoły oczywiście. Dorośliśmy pewnie wszyscy teraz do tego, tylko że jak wszyscy wiemy, nadal będziemy płacić odprawy, a my nadal nie mamy planu oszczędnościowego.
Też nie przyniesie nam dochodu.
Następ, następny budżet będzie taki sam jak ja. Będziemy, spotkamy się znowu w październiku, w listopadzie, ale mówiliśmy od stycznia, że nam miliona zabrakło. To przepraszam, co robiliśmy od tego stycznia, żeby tego miliona nam nie zabrakło? No co robiliśmy? My dawaliśmy różne propozycje. Na naszą prośbę dopiero dyrektorzy zaczęli, co niektórzy, robić jakieś tam oszczędności. Spotykali się, przedstawiali, nawet jak są to drobne oszczędności, ale dziękujemy za to, bo, bo oni podjęli tą inicjatywę, mieli chęć oszczędności. Na naszą prośbę dopiero było przeniesienie e, przed-, punktu przedszkolnego z Gromca, gdzie był filion i się okazało, że do Gromca było dołożenie subwencji sto cztery procent. Gdy tego przedszkola tam nie ma, tych siedmiu dzieciaczków, jest to pięćdziesiąt sześć procent. I mówiąc, że nasze rozmowy są bezowocne, uważam, albo że my mówimy nie, bo nie, my mówimy stop zadłużaniu dalej gminy. Szukajmy oczywiście, nie zostaniemy po sesji. Proponowałem, panie wójcie, nawet wyskoczmy na jakąś kawę, porozmawiajmy, szukajmy wyjścia z tej sytuacji, bo musimy szukać wyjścia z tej sytuacji. Nie możemy tylko patrzeć, że kredyt, kredyt kredytem i co dalej, i co dalej. My już wiemy, że w następnym roku tych pieniążków nie wystarczy. Musimy już mieć plan B, plan oszczędnościowy. I to plan, gdzie trzeba no, ciąć, ciąć w niektórych działach, w niektórych sektorach i to, i to bardzo, i na pewno będzie tak, jak pan wójt powiedział, płaci zgrzyt zębów, no ale, ale musimy ratować gminę, panie wójcie. Dziękuję.
Przechodzimy do punktu piątego dzisiejszych obrad, zamknięcie obrad. Zamykam obrady jedenastej sesji Rady Gminy. Dziękuję bardzo. Dziękuję.